Cześć wszystkim, z tej strony Arek i witam was w nietypowym odcinku na moim kanale, bo jest to prawdopodobnie pierwszy odcinek z nowej serii, serii, w której będziemy sobie testować różne wątpliwej jakości gry rolnicze ze sklepu Play, będą to gry mobilne oczywiście. I dzisiaj postanowiłem wziąć sobie na tapetę grę rolniczą traktorów, jak widzicie, od Boom Games Studio. Gra ma ponad milion pobrań i dwie i pół gwiazdki zaledwie. E, spontanicznie mi pomysł na tą serię naszedł, jakoś nie planowałem tego dużo wcześniej, po prostu uznałem, że coś nowego trzeba wymyśleć i wpadł mi taki pomysł do głowy. Ale przejdźmy już do samej gry i przeczytajmy, co tutaj w ogóle jest napisane o niej. Hodowla traktorów to inteligentna gra rolnicza z wiedzą o rolnictwie przemysłowym. Opinie, no jak widzimy, <laughs> dwa i pół, więc no jakością musi powalać ta gierka tutaj. Ma więcej ocen jeden niż pięć. Poczytajmy sobie jakieś pierwsze tutaj opinie lepsze z brzegu. Igor napisał: nie wiem, jak niektórym ludziom się to podoba. Sterowanie głupie, misje głupie i ogólnie. Bo czy łyżką do ładowarek kosi się zboże? Ja to zainstalowałem i od razu odinstalowałem. <laughs> Filip napisał: to jest beznadziejne, a pierwsze cztery zdjęcia, jak mi się dobrze wydaje, to są z Farming Simulator. Marzena, czyli pewnie synuś z mamy konta, napisał: gra do dupy sterowanie, do dupy to na zdjęciach wydaje się ładne, ale ta gra do dupy, misja do dupy. <laughs> Dobra, e, rzeczywiście zobaczmy te screeny. No tak, czyli gra nas kusi tutaj screenami z F S A siedemnaście. E, w ogóle cały interfejs tej gry to jest totalnie tutaj tylko wklejony po prostu. Kolejny screen z siedemnastki, tym razem z J C B. Tutaj, tutaj jeszcze z jakiejś innej gry. Nie, czy to wygląda bardzo dziwnie. To wygląda na siedemnastkę albo piętnastkę. Chyba piętnastkę, tak sądząc po tej cube mapie tutaj. Masakra. Tutaj mamy siedemnastkę. Tutaj mamy... To jest F S piętnaście chyba. Tutaj mamy w ogóle zdjęcie z Reala, już z kompletnie innym interfejsem, zobaczcie. Czyli gra nas tutaj pewnie chce utwierdzić, że zobacz, możesz sobie dodawać gazu w ten sposób albo w ten sposób. O, tutaj kolejne jeszcze w ogóle, patrzcie, jest woda, jest jakiś ciągnik, no. Pobierzmy i przekonajmy się, z czym to właściwie się je. Dobra, słuchajcie, pobrałem grę i od razu z doświadczenia wiem, że w takich grach należy wyłączać internet, bo te gry nie są niczym więcej niż tylko platformą reklamową dla deweloperów. Czyli po prostu jakieś studio myśli sobie, Słuchajcie, trzeba zarobić troszeczkę i co? Robią na odpierdziel totalnie, tylko żeby działało. Często nawet nie działa to poprawnie. A nawet bym się skusił tutaj o stwierdzenie, że w większości przypadków w takich grach niewiele rzeczy działa. Wydają to, wyświetla się co pięć sekund reklama i po prostu lecą tutaj na naiwności graczy, którzy, wiecie, chcą sobie pograć w farminga na, na telefonach, a nie chce im się wydawać na dwudziestkę e, pieniędzy. No ale zobaczmy, może się mylimy. No <laughs> oczywiście Unity, czyli silnik, e, silnik gier, e, no wybaczcie, tutaj przyciszę, silnik gier, e, które, <laughs> no czy to na pecetach, na Steamie, czy właśnie tutaj e, na urządzenia mobilne, jest często używany właśnie do takich gier, gdzie jest sobie jakieś studio i po prostu robią grę taką, wiecie, mm, żeby była, żeby w jakikolwiek sposób działała. Jak sobie zobaczycie serię gry z kosza na T V Gry, to będziecie wiedzieli, o co chodzi. No dobra, co my tutaj mamy? Start. No, ads loading. Już gdybym miał internet, to by mi się tutaj wyświetliła reklama. Ads to oczywiście advertisements, czyli reklamy. Wait, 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 co tam było napisane? A, plane, okej, myślałem, że plane taki, że samolot. Mahindra Z osiem. Proszę bardzo, żebyśmy mieli tutaj licencjonowane maszyny, bo mi to na Mahindrę tak wygląda jak... Co to w ogóle jest? To jest jakiś Deutz-Fahr pomalowany cały na pomarańczowo, który w ogóle nie trzyma skali. Tutaj mamy jakiś, jak widzicie, ciągnik. Co to jest? Jakiś wygląda na Zetora w ogóle. Ten z kolei pomalowany na, na różowo. Tekstury są porozjeżdżane, to jest tylko jeden kolor nałożony na wszystko. To jest jakaś masakra. Schluter z farminga. To jest nic innego jak podpierdzielone modele wrzucone do, do gry, nie? Kolejny Deutz-Fahr, przynajmniej to wygląda jak Deutz-Fahr. Tak, to jest chyba to samo, tylko z kołami od Schlutera i pomalowane na niebiesko, bo nawet im się tekstur nie chciało. Masakra. Dobra, next. Let's get the tractor out of the shed, czyli weźmy ten... Zabierzmy ten ciągnik z wiaty, ale co to jest? Czemu ja jestem tutaj jakimś na oko Wietnamczykiem? Dobra, poprzechadzajmy się tutaj troszeczkę. Wow, ale patrzcie, jak można biegać, nie? No kurde. Graficznie mi to przypomina John Deere Drive Green, które mogliście też już oglądać u mnie na kanale w serii Zapomniane Symulatory.
Tutaj co? Jest jakiś wóz drewniany, który, w którym koło ma tak ze trzy, od dwóch i pół do trzech metrów na oko. Belki o, no z tego co ja tak widziałem, no to metr osiemdziesiąt, nie? To są największe belki. Tutaj mamy jakieś chyba trzy dwadzieścia. Dajmy na to, że koleś ma metr osiemdziesiąt, bo nie wydaje się jakiś niski. No to jest to praktycznie dwa razy, <laughs> dwa razy od niego wyższe. Także skala tutaj widzę jest jak najbardziej zachowana. Czy ja mogę jakoś skakać? Mogę cokolwiek innego robić? Nie. Idź i usiądź na swoim traktorze. O, proszę bardzo. Co? Patrzcie. To jest e, według gry maszyna do planowania pola tutaj. To jest siewnik. Co mi wygląda po prostu na... To jest jakaś glebogryzarka? To jest jakiś pług śnieżny? Czekajcie, bo tak ciężko jest mi się tą postacią wykręcić tutaj. Dobra, nieważne, nie, nie uda mi się. Widać w ogóle, jak światło podąża za nim. Zobaczcie. Tragedia. Tutaj opryskiwacz. No to powiedzmy, że to wygląda jeszcze jak opryskiwacz. Powiedzmy. Plowing machine to jest według gry pług. A to nawet talerzówką chciałoby być. Maszyna nawadniająca. Maszyna kosząca. Mm, mm, mm. I przyczepa, która... Boże, jak to wszystko skali tutaj nie trzyma. Wybaczcie, że nie sprecyzowałem jakby co to jest to planing, ale totalnie wyleciało mi to z głowy. Z angielskiego generalnie jestem dobry, ale tutaj pamiętam, że była marka Great Plains. Nie wiem, czy to nie będą po prostu... Nie, dobra, nie chcę, nie chcę strzelać tutaj. Dobra, idźmy. Okej. O Boże, to sterowanie już widzę, że nie polubimy się z tym sterowaniem tutaj. Czyli teraz muszę zaczepić to planing machine. Zobaczmy. Aha, tyłem, tyłem muszę, dobra. No. Jakby to wygląda mi na tura z łyżką, no ale, ale dobra. Tutaj twórcy gry wiedzą lepiej, o co chodzi. O Jezu, jeszcze weź tym podjedź, kiedy ta kamera się tutaj tak pięknie...
Jezu, czekajcie. Jak ja mam to podpiąć? Nie mogę obrócić kamery. Wierzcie mi, że nie mogę obrócić kamery. A nie można tym ciągnikiem ruszyć, nie wiem, dwa metry do tyłu, tylko jak wciśniecie gaz, to on albo rusza od razu, albo nie rusza w ogóle. Nie mogę tego podpiąć totalnie. Naprzód mi się nie dało, kazało mi podjechać tyłem, a teraz wygląda, jakby kazało mi znowu podjechać przodem. Widzicie to? Strzałka jest teraz na odwrót. Teraz w ogóle wbija się w ciągnik. Czy ja mam jakoś po prostu ładnie podjechać przodem? Attach, dobra, ale jak ja mam to attach? Nie da się. Jeszcze raz spróbuję zawrócić. Boże, jaka ta gra jest do kitu. Mamo, mamo, kup mi Farming Simulator. Mamy Farming Simulator w domu. Farming Simulator w domu. Wiecie co? To mi wygląda na taką grę w stylu przyjeżdżacie gdzieś do wujków, nie macie co robić, mamę daje telefon i masz, synku, pograj w farminga, nie? <laughs> Nie wiem. Nie mam pojęcia, jak to gówno zaczepić. Czy ja gdzieś tam mam podjechać? Czekajcie, tam jest jakaś... O, tutaj ktoś w ogóle idzie. Spróbujmy go. Co zrobisz? Co zrobisz? Znikniesz czy nie? Gdzie idziesz? Halo? W ogóle te domy, jaką mają... Sterowanie jest tragiczne w tej grze. Nie da się tu nic zrobić. Aha! Czy wy to widzieliście? Ja najechałem na punkt, który od tej maszyny był jakieś dwadzieścia parę metrów i ono mi podpięło to dopiero, nie? Idź i pracuj na polu. Jedź i pracuj na polu, nie? Zależy, jak to tłumaczyć. A to raczej powinno być drive. Drive to the field and... Czy ja tutaj znowu mam wjechać w to? Nie, dobra, teraz już chyba po prostu muszę pojechać na pole. To jedziemy. Tutaj mamy pięknie trasę wyznaczoną, jakby to był Need for Speed. Z początku tego wieku. Co to za tor przeszkód w ogóle, żeby tam dojechać? Halo. No dobra, jedziemy. Nienawidzę tego sterowania. A nie chce mi się wychodzić do menu, żeby je przestawiać. Bo to i tak pewnie dużo nie zmieni. Okej, to jest to moje super pole, tak?
No i dobra, zobaczmy. Wow. Widzicie, po co, po co pług? Po co talerzówka? Po co kultywator? Skoro możecie wziąć łychę, zetrzeć ściernisko z pola i pyk tam. Co się będziecie pierdzielić, nie? Ale patrzcie, jakie efekty, jaki tutaj kurz leci, jaki dym w ogóle, jakie amortyzo... Jakie koła ma amortyzowane ten ciągnik, jak on się buja tutaj. To już nie jest cała kabina, tu jest cały ciągnik amortyzowany. Nie no, kozacko, nie? To wygląda na... Okej. Sukces! Została mi jeszcze minuta dwadzieścia cztery. Widzicie, jaki, jaki szybki jestem? Dalej. Zaorz swoje pole, zaoraj. Czy odblokowałem kolejny ciągnik? Nie, mamy dwieście dolców, a ten kosztuje siedemset pięćdziesiąt jeszcze. O, dobra, bo sobie palcem zasłoniłem, nie widziałem, myślałem, że siedemset. No cóż, musimy się z naszą Mahindrą Z osiem pomęczyć jeszcze. Idź i usiądź na swoim traktorze, jasne. Lecę. <laughs> Oho, podczepianie, część druga. Zobaczmy. Rozpędzimy się i pyk. Tak, plowing machine, bo to jest pług. Mhm. Proszę bardzo. O, jak pięknie się podczepiło. Teraz nie mogę zmienić kamery. Chyba że to jest do zmiany. To jest do zmiany kamery. Myślałem w ogóle, że to jest do zrobienia screena, bo jest tak nieintuicyjnie to pokazane. Teraz mam kamerę, której totalnie nie mogę zmienić rotacji, więc chyba jednak się skuszę już na tą, na tą gorszą z drogi, koleś. Bo ja tutaj jadę orać moją talerzówką. Jezu, jak to się buja w ogóle. Ajajaj. Nie no. Uwierzcie mi, że jest tak ciężko sterować tutaj tym ciągnikiem. Totalnie nie ogarniam tego, tego sterowania tu. Okej. W ogóle ciekawe jest to, że jakby to jest zaznaczone jako pole, ale jako pole gra traktuje tylko ten malutki kwadracik tutaj, nie? Zobaczmy, czy tekstura się zmienia. Wow! Proszę bardzo. Widzieliście? Dwie sekundy już. Zrobione pole, nie? Nie no, tragedia. Jaka szerokość robocza. Jeszcze oni mi tutaj siedem minut czy tam osiem dali, nie? Bo jeszcze na dojazd trzeba było liczyć i na to zawracanie po uderzeniu. Czy ja już całe pole zrobię zaraz. Patrzcie. Ostatnie fragmenty mi tutaj zostały.
Może zróbmy sobie jakieś kryteria, według których będziemy te gry oceniać. Niech to będzie grafika, e, logika i taka ogólna ocena, bo tutaj więcej się nie ma jakoś rozdrabniać, nie? Co nad tymi grami. Dobra, jeszcze tylko zrobimy sobie siew. Zobaczymy, jak siew wygląda. Bo już i tak widzę, że tutaj na telefonie mi to kilkanaście minut e, nagranie trwa. O miejsce na, e, na telefonie raczej nie mam co się martwić, ale po prostu nie chcę też tasiemca robić z tego typu gry. Jedź i zaczep siewnik do ciągnika. A raczej tutaj jest to napisane with tractor, czyli szczep ciągnik z siewnikiem. Czy wy to widzicie? To jest, to jest pług śnieżny. To wygląda jak pług śnieżny. Gdzie to ma mieć zbior... <laughs> Tę grę robiły osoby, które mają zero pojęcia o rolnictwie. Wiedzą tylko, że trzeba coś tam zasiać, coś tam trzeba pole przygotować i w ogóle, nie? Ja podejrzewam, że w tej grze nawet nie ma kombajnu, tylko jest jakby ten header do tego ciągnika przyczepiany i to on pewnie kosi. Nie zdziwiłbym się. Patrzcie. Wow, nie no, od razu już jest, nie? To sadzarka może prędzej niż, niż siewnik. Jak tam gro? Może to sadzarka miała być, nie? W zamyśle. Przyznam zupełnie szczerze, ja tej gry nie widzę jakby... Jeszcze w ogóle tutaj jest siewnik, a na tym, tej ikonce, która się tak zmienia teraz na zielono, jak, jak ją włączam, tą maszynę, jest co to jest jakaś... To wygląda jak... E, jest bardzo małe, ale wygląda na albo bronę wirnikową, albo po prostu jakiś agregat. I co chciałem powiedzieć, że ta gra się nie nadaje do niczego innego, jak tylko żeby to... Znaczy w ogóle najlepiej tego jest nie pobierać, ale jak już to pobierzecie, to to jest do posiedzenia na kiblu i do usunięcia zaraz później, nie? Naprawdę. Sukces, jej! Co teraz? Może żniwa? Nie, dalej będą żniwa. Wiecie co, ja chyba oszczędzę wam tego, tego widoku. Oszczędzę wam w ogóle <laughs> jakichkolwiek więcej nagrań z tej gry. Bo tak, tak jak powiedziałem, e, seria, jak i sam ten odcinek jest totalnie spontaniczna. Napiszcie, czy w ogóle podoba wam się taki zamysł, czy chcecie oglądać coś takiego na moim kanale. Jeśli tak, to będziemy sobie testować te różne <laughs> gierki. Mm, więc tak, grafika w tej grze, no to jest typowe, e, typowy badziew z Unity. Unity nie jest złym silnikiem, ale no niestety zyskał złą renomę właśnie przez takie gry, nie tylko na mm, telefony, ale też na pecetach.
Graficznie ta gra, graficznie ta gra wygląda tragicznie, aż się samo rymuje. No w ogóle nie są tutaj możliwości silnika wykorzystane. To jest takie, myślę, że bazowe po prostu ustawienia. Logika zero. Nie ma tutaj logiki w tej grze. Naprawdę, no totalnie się musieli nie znać na rolnictwie twórcy. Albo po prostu nie umieli zrobić mechaniki i korzystali z tego, co jakby, wiecie, co się da. Ale nadal, no nie ma w tym żadnej logiki. Ogólnie myślę, że gra jak najbardziej zasługuje na swoją ocenę, czyli na to dwa i pół. Ale <laughs> na pewno nic wyżej bym tej grze nie dał. Jak już, to tylko niżej. I powiem wam, że to mi daje całkiem niezły tutaj zwiastun, jak te gry mogą wyglądać, te wszystkie, które będziemy sobie w tej serii testować. Jeśli oczywiście będziecie chcieli tę serię oglądać, także wybaczcie, jeśli odcinek jest taki chaotyczny, jest nagrywany totalnie, totalnie już późnym wieczorem, a raczej nocą tak naprawdę, przed pójściem spać. Ale mam nadzieję, że mimo wszystko wam się spodoba. Jeśli chcecie więcej tego typu odcinków, to napiszcie w komentarzu, a na pewno nagramy. Kolejny odcinek ja też postaram się go wtedy bardziej profesjonalnie przygotować, bez mojego jąkania się i, i w ogóle. Także ja wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Trzymajcie się cieplutko. Na razie, pozdrawiam was i cześć.